dwa tysiące dwadzieścia sześć Ursus cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt dziewięć to nowoczesny i wyjątkowo wydajny traktor, który łączy w sobie moc, komfort i zaawansowaną technologię. Jest to maszyna stworzona z myślą o rolnikach, którzy potrzebują niezawodnego sprzętu do pracy w polu, przy transporcie, w sadach, na pastwiskach oraz przy cięższych pracach ziemnych. Silnik wysokiej mocy zapewnia imponujące osiągi nawet w najbardziej wymagających warunkach, umożliwiając efektywną pracę przez cały dzień. Traktor Ursus cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt dziewięć posiada nowoczesną, przestronną kabinę, w której operator ma pełną kontrolę nad maszyną. Ergonomiczne rozmieszczenie wszystkich przyrządów i paneli sterowania sprawia, że praca jest mniej męcząca i bardziej precyzyjna. Zaawansowany system zawieszenia kabiny oraz osi zapewnia stabilność nawet na nierównym i trudnym terenie, co pozwala na pracę z większą prędkością i dokładnością. Hydraulika Ursus cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt dziewięć jest bardzo wszechstronna, co pozwala na podłączenie szerokiego wachlarza narzędzi i maszyn rolniczych. Systemy sterowania hydrauliką są precyzyjne i łatwe w obsłudze, a możliwość dostosowania przepływu i ciśnienia oleju pozwala na idealne dopasowanie do potrzeb każdej pracy. Traktor posiada również zaawansowane systemy bezpieczeństwa, które chronią operatora i zwiększają komfort pracy w każdych warunkach. Jednym z największych atutów Ursus cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt dziewięć jest jego nowoczesna technologia G P S i automatyczne sterowanie prędkością. Dzięki temu możliwe jest wykonywanie prac polowych z najwyższą precyzją, minimalizując straty i maksymalizując efektywność. Każda operacja, od siewu, przez orkę, aż po transport płodów rolnych, staje się łatwiejsza, szybsza i bardziej dokładna. Traktor został zaprojektowany tak, aby był wytrzymały i niezawodny w każdych warunkach. Solidna konstrukcja pozwala na pracę w ciężkiej glinie, piasku czy na mokrych łąkach. Niskie koszty eksploatacji, łatwy dostęp do serwisu oraz trwałe komponenty sprawiają, że Ursus cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt dziewięć jest inwestycją na wiele lat, gwarantując stabilność i bezpieczeństwo pracy. Dzięki swojej mocy, wytrzymałości i komfortowi Ursus cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt dziewięć jest idealnym wyborem dla nowoczesnego rolnika, który potrzebuje niezawodnego, wydajnego i wszechstronnego traktora. To maszyna, która łączy tradycję marki Ursus z nowoczesnymi rozwiązaniami technologicznymi, takimi jak precyzyjna hydraulika, automatyczne systemy sterowania, ergonomiczna kabina, systemy bezpieczeństwa i G P S. Każda funkcja została zaprojektowana z myślą o zwiększeniu efektywności, komfortu i jakości pracy w gospodarstwie. Dodatkowo Ursus cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt dziewięć pozwala na pełną personalizację ustawień pracy, od regulacji fotela, kierownicy i pedałów po programowanie systemów hydraulicznych i automatycznego prowadzenia. Wszystko to sprawia, że operator może dostosować maszynę idealnie do własnych potrzeb, co znacząco zwiększa wygodę i wydajność pracy.
Traktor jest również przyjazny dla środowiska dzięki nowoczesnym systemom spalania, redukcji emisji spalin i zoptymalizowanemu zużyciu paliwa. Dzięki temu jest ekonomiczny, ekologiczny i odpowiedni do długotrwałej, codziennej pracy w każdym gospodarstwie. Ursus cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt dziewięć to nie tylko traktor, to kompletny zestaw technologii, komfortu i mocy, który zmienia codzienną pracę rolnika w efektywne i mniej męczące doświadczenie. Dla rolnika, który ceni nowoczesność, niezawodność i maksymalną wydajność, Ursus czterdzieści pięć osiemdziesiąt dziewięć dwadzieścia dwadzieścia sześć jest najlepszym wyborem. Jest to maszyna, która sprosta każdemu wyzwaniu, pozwala oszczędzać czas, pieniądze i siły, jednocześnie zwiększając efektywność gospodarstwa. Z Ursusem cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt dziewięć każda praca staje się łatwiejsza, szybsza i bardziej precyzyjna, a komfort operatora i wydajność traktora